Siemano, z tej strony pilnacz autobusu zero sześć dziewięć, a ze mną jest
I pak zero dziewięć sześć i ktoś jeszcze.
i,
I The Arturo Games.
Darturo Games, jakby ktoś nie słyszał, a dzisiaj?
i a, albo The Arturo Sperms, jak, jak, jak tam kto woli.
<laughs> Ładnie cię nazwał.
Yy, I tego. I mm, dzisiaj jest tak znowu drugi odcinek z Polaka za kierownicą, trzeci już nawet, bo tak jak obiecałem, po tygodniu macie kolejny odcinek.
Trzeci. Tak, y, u nas się dużo odwaliło.
Pamiętajcie, pamiętajcie o subowaniu kanału.
Ale widzowie, to ogólnie, tak, pamiętajcie o subowaniu kanału, chociaż, nie, nie, chociaż mój YouTube nie polega na subach. Yy, I tego widzowie, chociaż to co się odwaliło, to jest dużo prywatnych spraw, więc niestety nie możemy o tym powiedzieć może.
Tak, no powiem wam, że po prostu Łamaga z takim gościem, który wszystkich wkurzał cały czas, który miał dołączyć do ekipy. Pamiętasz, co ci wczoraj mówiłem, że chłop zajmie dziewięćdziesiąt procent miejsca Łamagi, nie?
No.
No to powiedz mi, czy po tym powinien, że yy, rzucał nasz z chlebem bagietką jak pies. W skrócie, powiedział do Łamagi, dostałeś tą bagietką jak pies. Psie.
Widzowie, przepraszam, że się wtrącę, ale widzimy, że już jest tu bardzo fajny moment.
Rozumiecie to?
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Ten, kto nie zostawi, to nie kocha swojej mamy, więc pomyślcie.
Muszę co dodać.
<laughs> Musiałem. Nie, to jest nieodłączny element jego filmu.
Nie, to nie. No.
Dobrze, dziękuję ci za bardzo piękną reklamę, yy, Arturze, lecz...
No możemy mówić po twoim imieniu, bo...
No tak, no w sumie to, to jest normalne.
Ty, bez kitu, święta już u, niektóre, u niektórych osób na chillu są, zobacz.
I u, u mnie też w bloku są święta już, też.
No u mnie też są święta, no, yy, ten kolega jeden ma, ja ci powiem po filmie, który.
Znowu? Dobra, dobra, dobra. Po filmie, nie teraz, nie, nie robimy żadnych przerw.
No.
No dopiero co po szkole jestem, nie?
Mm, no.
Dlatego akcja taka świeża się stała.
Ja tego, ja już dawno po szkole.
Artur też. Prawda?
No, ja tu już dawno, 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 dawno temu. Wtedy to jeszcze siebie na świecie nie było.
Bo dzwoniłeś do mnie. Mm, tam, no. Mhm.
Jezu, jestem.
Mhm, tak, tak.
Przestań!
No, od...
To się wyć, wytnie. Dobra, jesteśmy już po przerwie.
Ta, o... O, y, nie, be, nie będzie przerwy, będzie cenzura, to weź idź, y, ten.
A, czekajcie.
To odejdź trochę dalej, no. No słuchaj, nie odklejaj się, tak, przestań być odklejusem. Nie ma teraz przerwy, ale nie, przestań być. Mówię ci, mówię to publicznie, żebyś tego, żebyś kurde dostał jakąś motywację może tego.
A fajna gra.
Rush Hour trzy D. A właśnie, widzowie, zapomniałem dodać. E, w, w naszym ukochanym Polaku za kierownicą był update. Tak, był update, gry nie porzucili w aktualizację.
Ludzie! Ten y, nasz kolega jakby co? Y, ten pilnować co zrobił? Wrzucił y, ten zdjęcia Łamagi jako jak był mało kompromitujące na klasową.
Uuu, no to widzę.
Matko jedyna, nie no, siwy dym!
Nie no, siwy dym, widzowie.
Czekajcie widzowie, to jest godne przerwy, zaraz wracamy. Jesteśmy widzowie.
O, grubo!
E, do Łamagi się...
Szkoda, że, szkoda, że ta osoba niestety nie jest publiczna.
No Łamagi się nie, nie, nie udało dodzwonić, pewnie drugi kolega, który, który się o tym wcześniej dowiedział, już o tym po Łamagę poinformował.
Już o tym poinformował mnie.
Miejmy taką nadzieję.
Story time? Nie no, story time.
Nie, no story time'a nie będzie.
Szkoda, że to jest zbyt prywatne, nie? Oprócz tego, że gościu mówił, że chce iść ze mną na solo, nie?
I fucking.
Nie, no to jest tak prywatne, a tak bym to opowiedział, nie? Bo tam... No. Ale po prostu wam powiem jedną rzecz. Uważajcie na ludzi, z którymi się zadajecie, bo ten człowiek, mimo tego, że jest bardzo miły teraz w ostatnim czasie, jest straszny po prostu, powiem wam.
No naprawdę trzeba uważać na różnych ludzi, bo to się często źle kończy.
No. No, wyzywa dziewczynę z depresją.
Pamiętajcie dzieci, nie. Pamię...
Naprawdę, ta dziewczyna w mojej klasie ma depresję.
No depresję ma?
Tak. Nie mówimy nią.
Czemu ma depresję?
Nie wiem, z tego co mi to tak.
Po, powie, w sumie ty wiesz, o kogo chodzi, już ci mówiliśmy.
Ja wiem, wiem, wiem.
No, no przecież on ją zna nawet.
Artur.
Znam, znam.
A, to jego była, no tak.
<laughs> Nie no, może nie tak, ale...
Musiałem to powiedzieć, sorry Artur.
No, gdzie Arturo? No Arturo, kiedy będzie kolejny film?
Nie, Artur. Patrzcie, patrzcie, ja jestem tego, ja jestem de Arturo na ma, na, na tem,
Film będzie...
Na miniaturce z Finebatem.
na miniaturce. No chłopie, co ty taki kurde, taki czerwony byłeś?
Na swoich filmach tak jakoś nie robi, z tego co widziałem. W ogóle może kiedyś zrobimy komentarz z jego, z jego kanału.
Może.
Tak, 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 tak.
Nie, nie będziemy ci dawali shoutouta, tylko będziemy...
Ale tobie daję.
Tylko jeden odcinek.
O, to ja tobie daję łapkę w górę. Mój superowy tekst, który wcale nie jest skopiowany od innych. Jak mogłeś?
<laughs> No właśnie.
Jestem, mam, mam bekę z tego Nitro.
Zgadza, że od Nitro, którym Arturo się inspiruje.
Mam bekę z tego Nitro.
To są jej. A, z tego świątecznego mieszkania?
<laughs>
No w sumie się nawet nie dziwię, no jak można...
Takie odklejone trochę.
A ty mi... A pamiętam, że to było jeszcze przed Halloween trochę.
Mikołaj będzie leciał na rakiecie.
Świąteczne. Słyszysz? Słyszysz? To już było w październiku.
Serio?
Naprawdę.
Mikołaj będzie na rakiecie w Paryżu.
Tak.
Tak. Mój kolega, mój kolega na plastyce, bo mieliśmy narysować taką, tego, taką wioskę Świętego Mikołaja, kurde, i, i tego, i narysował, kurde, tego, bombę i napisał ten, i napisał w worku takie, nie,
Mikołaj leci, leci. Znam, ja też mam. Robię teraz. Wioska Świętego Mikołaja, gdy U S A dowie się, że mają tam ropę.
<laughs> tego, dla Iraku, czy tam Kazachstanu.
Dla Iraku!
Ale ty wiesz, taka podpalona bomba.
Wiem, wiem, wiem o co chodzi.
I tego, i kurde, on z- zapomniał to wymazać. I nie było go na, na następnej lekcji, pani to widziała.
I powiedziała wszystkim?
Nie, i ten, i się spytała, czyje to takie z bombą?
Czyje to takie z bombą? Czyje? Czyje to takie z bombą?
Co to było za odklejone? Co to było za odklejone?
Jak coś Artura jest odklejony.
Tak, nie wiem, czy go znacie, może znacie go z jego filmów.
Ale myślę, że bardziej powinniście go znać z naszego kanału, bo kiedyś był kamerzystą, montażystą, który jak mówi w jakim głosie?
Tak. Kamerzysta, montażysta.
Kamerzysta, montażysta.
Dalej nie zmieniliśmy nic w swoim głosie.
Kamerzysta, montażysta. Mm.
No.
Arturo, pomyśleć, że ty kiedyś się czepiłeś o tym, że ten, że chciałeś mieć naszą ksy, ten, chciałeś inną ksywę mieć, to wiecie, go, na ten, on chciał być wilkiem.
On chciał być tym. No dobra, nie, nie mówię, bo to jest zbyt niestosowne.
A dobra, to już nie polecam.
Chciałem znowu zrobić dzienną dawkę wyzywania De Arturo, ale tego.
Chciałem powiedzieć,
Ale to je, będzie niestosowne, widzowie.
To nie znowu żarcik o...
no, do zasad YouTube'a. Rimci cimci.
Tak, tak.
To nie znowu żarcik opłynie.
A o czym myśla?
Spod komory skórnej.
Weź, weź człowieku, jak się odkleja.
Już możesz skończyć. Bo się już na filmy nie będziemy zapraszać.
To, to jest najcele, naj, najlepszowa.
Tak, Arturo tu przyszedł promować swój kanał, ale w takim razie do linku go nie dodamy.
Ale mnie wchodzi.
Tak, przyszedłeś tu tylko po to, żeby wypromować swój kanał. Czekajcie, ja się przebieram, bo ostatnio mieliśmy W F o szesnastej, pozdro.
Nie. Nie mów tego.
Yy, I ten, i wiecie, ja się przebieram tam z kolegami jeszcze gadam, nie? I nagle drzwi się otwierają z hukiem i widzę Artura. I ja miałem takie, no nie, jeszcze pilnować, przychodzi, oni ich tam wyzywają, nie?
I, je, i jeszcze, je... Siema!
No bo w sumie,
<laughs> Ale śmieszne.
ale, ale, ale sztuczny śmiech. Sztuczny jak cholera.
A.
No. Nie, już, już go nie zapraszamy. To jest os- pierwszy i ostatni film, moi drodzy, z Arturem.
Nie, no zobaczymy, Arturo nie obraża się. W razie czego mamy cenzurę.
No,
Ja się na łanie nauczyłem cenzurować przekleństwa.
I tak... Wow, ja też.
No.
Ja robię jeszcze bardziej bekową cenzurę.
no tą taką typową.
Taką typową.
No.
To z ptaszkiem.
Nie jak w ukrytej, jak w ukrytej prawdzie.
To taki pip.
No.
Tak.
Bo to jest bardziej bekowe, chłopie.
No.
Nie no, ale tego.
Ale to też dostrzenie jest tego, tak szczerze, niż bekowe. Takie, wiesz, że takie... No, ja myślę, że ktoś by mógł tak powiedzieć, że to jest tylko po to, żeby ludzie bardziej oglądali i się zastanawiali, czy oni tak mocno przeklinają. Nie, żeby nie było, to nie są jakieś ostre przekleństwa typu K, H, takie, no, no, od Łamagi najczęściej.
Słówka, za które... Znaczy cza, cza, czasem, czasem. Znaczy...
E, widzowie, ja wam coś powiem.
Najczęściej, znaczy co? Łamaga i tak nie ogląda, nie? No.
Widzowie, ja wam coś powiem. Bo, ja, bo chcę się spytać, czy to groźby karalne, bo pani od matematyki mówi, że kiedy ktoś nie przyniesie pracy lub coś, już będzie ściągał. Ja mam, mogę dać fajny patent na ściąganie, ale to za chwilę. To ona mówi, że będzie mózg na ścianie, oko na widelcu, to jest groźba karalna chyba.
Ja też mam ściągę. Nie, to jest żart mózgu.
O, no i jeszcze fajny pomysł na ściąganie.
A, a no tak tego nie może.
Zróbcie sobie małą karteczkę i dajcie do piórnika.
Wow, nie wiedziałem.
Wow!
No.
Dał, dam wam jeszcze ciekawszy sposób na ściąganie, jeszcze lepszy.
Też wam dam.
On zasz...
Włączcie ogrzewanie w swojej szkole i macie zdane, co tam możecie ściągnąć.
Wyłączcie chyba.
Włączcie. Włączcie!
Powiedzieć włączcie.
Włączcie, no bo wtedy kasę szkoła zużywa i no.
Jezu, nie mogę trafić ten o.
No, tym, tym, tam jak to się nazywał? X. A ty masz jaką próbę?
Nie no widzę. Nie no widzę, ale... Mm.
Artur ma z tą samą, z tą panią, z tą samą panią od matmy jak ja.
Aha.
Wstawiła mi dzisiaj...
Jeden plus ci wstawiła totalnie.
Jeden.
Tak! <laughs> Niemożliwe!
Powinieneś być siebie dumny.
Miałem cztery punkty na dwadzieścia.
No.
Powinieneś być siebie dumny.
Tak.
Nie, ale, ale tak na serio widzę, to posłuchajcie. Mm, mm, wiecie, jak jest takie coś jak Mi Band sześć, taki zegarek, którego sobie kupiłem. Chwaliłem się na jednym z filmów. Yy, I tego. I, i widzowie, tutaj Ipak się z Arturem biją.
Nic nie robimy.
Cicho! Nic nie robimy.
Nieważne, widzowie.
Cicho, nie mów, bo jeszcze wyjdzie na policję.
A tam, żartobliwie się biją. Do wszystkich boomerów w komentarzach.
Jak to dziwne, bo mi
Smacznej kawusi. No, widzę. Yy, no i jest takie coś jak aplikacja Mi Fitness, tam można się sparować i tam są takie opcje, że można sobie ustawić tarczę ze zdjęciami.
Widzowie, mi jest smutno, bo mi rodzice Family Linka zainstalowali. Jak to usunąć? Dajcie rady.
<laughs> Posłuchajcie widzowie, ten debil ma y, piętnaście lat prawie i on ma Family Linka.
<laughs> Cymbał.
Ja jestem o wiele od niego młodszy, znaczy nie tak o wiele, no bo o dwa lata, mam trzynaście lat. I tego, i nie mam, nie, nie miałem nigdy. A on kurde tego, cały czas.
Nie no,
Usuń to.
Usuń, to ja ci to usunę po...
No, po filmie. Po filmie, po magietę ci zrobimy. No. A jakby coś, to ten... Macie kolejny powód do wyzywania tego kolegi, on strasznie prorosyjski. Co? Już wracasz? To idź, idź, idź.
Dobra.
papa
To ultra...
To pa.
widzowie.
Ultra!
I tego, i...
Artur, idź, idź, idź!
i... A, musiał nam jeszcze zatwerkować, ale on jest hot, widzowie. Ale on jest hot. Normalnie mój crush. Nie, no żartuję, nie jestem gejem, widzowie. Nie jestem gejem. Pa.
Pożegnałem się z Arturem.
No i oczywiście Arturo będzie o oznaczony w poście spo społeczności o nowym filmie, żeby był
Nie, żeby nie było, nie uderzyłem go teraz, tylko po prostu uciekał, bo ja goniłem go na żarty, nie?
No, ja, ja zdążyłem powiedzieć, że Artur jest hot i, i że jest moim crushem i że to są żarty.
Słyszałem, słyszałem właśnie.
Spokojnie widzę, to są żarty. Nie no! Weźcie, widzę, weźcie, ja bym teraz tak chętnie rzucił telefonem, ale, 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 dzisiaj, ale dzisiaj go zbiłem, więc wiecie, widzę.
Więc teraz nie rzucamy przez jakiś czas, tak?
Te, teraz nie rzucam, a tam tylko, tam tylko przed...
Wiecie, że wiesz w ogóle pilnować jest na minusie, ale to jest ultra pato odcinek z tym, z Arturo.
No tak.
A patrz, a on tak na swoich filmach taki normalny, w miarę ułożony człowiek, nie?
Tak, widzowie, no to nie pamiętacie cza czasów Arturo z Discorda. On był tam takim patusem, widzowie.
No, bez kitu. Tu był taki patus, bez koszulki chodził, a my mu psuliśmy ten streamy i go wyzywaliśmy. A to może storytime'a kiedy zrobimy z tego?
Więc nie myślcie, że to my jesteśmy patusami, to on nas do tego nakłania, a poza tym sam był jeszcze większy.
No. W sumie patologia była za, nie, za jego czasów, jak on był popularny na kanale.
Jak to mówią, jak to, jak to mówi yy, Kuki, nie wiem czy znacie tego, tego od, ten od kolonii specjalnej, wakacyjna patologia.
Więc tak. Kuki? Wiem.
W pewnej swojej piosence.
Mhm.
Jeśli widzowie kojarzycie to.
No Artur jutro idzie sami ten, pilnować na wyżerkę i mi będzie kupować coś. Bo...
A to, a idziemy jutro do Hajdera?
Nie.
No czemu nie do Hajdera?
No Boże święty, Hajder podchodzi pod kebaba.
No i co, że podchodzi pod kebaba?
No, no właśnie to.
No i co?
No, czemu chcesz iść dwa razy na kepsa?
Ale, a ja nie byłem na kepsie. Kiedy niby ja byłem na kepsie?
A rap to co?
W Rabie nie byliśmy.
No dobra, ale patrz jak szybko ta kolejka tak naprawdę minie. Będzie tak, K F C ma K F C znowu na kebaba.
No dobra, no niech ci będzie, idź.
I możemy teraz do Hajderka iść.
Może, no tak, w sumie to było fajne. Może widzowie szybciej będzie ten film z Tesco.
No. Ej, bez kitu!
Mm. No ja widzę... E...
Myślę, nie no, w tym miesiącu nas to będzie.
Nie, w tym miesiącu też nie w,
Tu już trzeci film w listopadzie tak w ogóle. A, y, pilnowaczu, masz pomysł na nową serię, prawda?
w grudniu też nie. Tak, będziemy przechodzili Raidera, widzowie.
Jak ktoś nie wie, pewnie wiedzą.
Taka gra, w którą każdy gra w dwa osiemnaście.
Jakby wiecie, co to jest jailbreak w Robloxie, to takie coś było jak Worldbike, po prostu tym jeździcie po takiej mapie. I tam są poziomy, które pilnowacz będzie przychodzić.
Tak.
A trochę ich jest też.
No.
I są policzone tym razem, więc no.
Więc widzowie... Znaczy, czy są policzone? No nie wiem.
Jutro będzie film u mnie z recenzji chyba tego, chyba tego ciasteczka Mint Kit, KitKat, nie?
A to my to nagraliśmy jednak, czy nie?
Nie, nie nagraliśmy jeszcze Mint KitKat.
A, no, my to jutro nagramy, tak. E, dobrze, widzowie, chciałbym... No to...
Zakończyć film?
Nie, e, tego, no to... No to co, no to w sumie już chyba...
Ostatni poziom.
No tak, bo w sumie chyba więcej...
I zobaczymy, ile poziomów przeszliśmy dzisiaj. Bo wtedy w ostatnim piętnaście, nie?
Bo chyba wie... Ale mnie... Mniej na pewno mniej. No bo chyba to jest już nie mam nic ciekawego do powiedzenia.
Mhm. W następnym myślę, że odcinku opowiemy o tym śnie, który się stał przy, przy drugim odcinku.
No bo co?
Nie? No, jakby to seria z Nightflyera będzie dopiero po Riderze.
Tak, widzowie, bo pamiętajcie, że, że seria z Nightflyera to jest taki mega, mega zapas.
Bo naj... No, na odłożenie takie
Taki, takie na odłożenie, jak już nic, dosłownie nic by nie, nie przychodziło do głowy. A jeżeli mi przychodzi, widzę, to będziecie mieli ciekawszy content.
niż Nightflyer.
Tak więc mega nudna gra. Ale ma swoje.
Nie no, fajnie się Polaka ogląda i gra, ja mam setny któryś poziom.
Nie, nie, nie chodzi o Polaka, tego chodzi o Nightflyera. Aż tak w miarę nudna.
No właśnie o to chodzi, że... Dobra, wychodzimy, nie?
Nie, no przejdziemy ten poziom.
No dobra, przejdziemy i czemu ci ludzie się na nas tak spojrzeli dziwnie?
Przejdziemy i kończymy.
Albo gadamy do siebie.
Pomyśl.
Nie, gadamy do was, widzowie.
Pomyśl. Człowieku, na, nagrywamy sobie, nagrywamy sobie na YouTube'a i siedzimy sobie w miejscu publicznym, czy, czy to, czy to tego, normalne.
Czy to jest normalne? Tak.
Znaczy, no niby tak, wiesz, no
Ludzie w naszym wieku tak robią.
w sumie tak, no. Na studiu nas jeszcze nie stać, widzę.
No, kiedyś mam nadzieję, że stworzymy coś a la studio, jak kiedyś, rok temu na jeziorku.
No tak, widzę. Dobra, nie będę się już męczył.
Dobra, zobaczymy, ile poziomów przeszliśmy. Mi. Myślałem, że mi coś spadło.
Nie, widzę, to tylko po moim obiedzie. To było sos gulaszowy z No na grubo.
Jak dzisiaj. O kurde, to na grubo.
Ale widzę, nie będzie trzeba ciąć filmów, ten film ma już prawie szesnaście minut.
No i jest jakby co ten, bo społeczność Pilnowacz dostał, to jest taka info, bo nie wiem, czy widzieliście.
Społeczność. Widzie, jeśli nie widzieliście spo-, postu na społeczność, to sobie zobaczcie.
No teraz wiecie, że społeczność pilnowacz ma, no i sobie sprawdźcie.
Więc widzowie, tam mówię, no tam tylko y, przeszliśmy y, czternaście poziomów.
Przyszliśmy. Czyli tyle samo prawie, że o jeden mniej.
Tam tylko, tam tylko widzowie powiem, że tam będę, jeśli nie widzieliście po prostu na społeczności, no to powiem wam tylko, że tam będę informował o ewentualnych opóźnieniach, o nowych filmach i o takich tam różnych wydarzeniach. Dobrze widzowie, będziemy kończyć film. Nara.
O.